W piątek dwudziestego ósmego grudnia w godzinach wieczornych zmarł Tadeusz Pepliński, radny powiatu starogardzkiego, znany szeroko nawet poza jego granicami jako założyciel i bardzo aktywny prezes Stowarzyszenia Bezprawiu i Korupcji Stop. Zmarł nagle w swoim samochodzie, którym powracał z Kościerzyny po kolejnej interwencji. Pogrzeb Tadeusza Peplińskiego odbył się w dniu trzeciego stycznia w Zblewie. W ostatnim pożegnaniu zmarłego wzięły udział delegacje powiatowych, miejskich i gminnych władz samorządowych, liczne delegacje z zakładów pracy i organizacji społeczno-politycznych.
Boże, trwasz na wieki. To nie Ty dla nas byłeś ucieczką z pokolenia na pokolenie. Zanim narodziły się góry, nim powstał świat i ziemia, od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem.
Miłości swoimi wybranymi spraw, aby w dniu zmartwychwstania mógł się wpatrywać w Twoje oblicze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego.
Droga małżonko, dzieci świętej pamięci Tadeusza i wszyscy zebrani. Jesteśmy tutaj dzisiaj, by zaświadczyć o prawdzie, że Bóg jest drogą, którą idą Jego naśladowcy. I ta świeca paschalna zapalona dzisiaj przed trumną Tadeusza, która oznacza przejście, które dokonało się na progu nowego roku. To przejście, które dokonało się nagle, niespodzianie, dla wielu jest zaskoczeniem. Jest taki jeden z wielu wpisów na stronie internetowej Starogard Nasze Miasto. Pozwolę sobie zacytować. Składam najszczersze kondolencje rodzinie i najbliższym. Miałem przyjemność poznać świętej pamięci Tadeusza Peplińskiego kilka miesięcy temu. W ciągu tych kilku miesięcy przekonałem się, że to nie jest tylko radny powiatowy, lecz tak naprawdę człowiek instytucja. Bardzo pomagał tam, gdzie inni nie pomagali. Także w sprawach prywatnych. Wciąż miał tyle spraw do załatwienia, tyle telefonów od ludzi proszących o pomoc. Nigdy bym nie przypuszczał, że na taką skalę. Bardzo życzliwy, a przez swoją działalność często posądzany i pomawiany. Dla ludzi, którym pomagał, tak jak dla mnie, pozostawił żal, że tak szybko odszedł. Dla naszego powiatu strata, że odszedł człowiek wielkiego formatu, który nie przystawał na układy i bronił interesu powiatu, a nie, nie prywatnych korzyści ludzi u władzy. Był jak sumienie, które nie pozwala, by zło przemilczeć i aby krzywda została niezauważona. Od nas odróżniało go to, że nie kalkulował, że może mieć nieprzyjemności, że będzie się źle o nim mówiło, że bał się mówić o rzeczach niepopularnych. Walczył nie z ludźmi, ale z korupcją i całym złem, które niszczy nasze życie społeczne, co przysparzało mu wrogów. Interesowały go sprawy zwykłych ludzi i poświęcał swój czas na to, mimo że nie musiał. Prywatnie był to bardzo sympatyczny pan, żyjący z pasją pomagania.
Podpisuję się pod tą wypowiedzią. I dodam jeszcze, że często ktoś, kto zło nazywa po imieniu, który walczy z obłudą władzy, medialnie ogłoszony jest szaleńcem i wariatem. I mówią, że posługuje się mową nienawiści. A tymczasem to Boży człowiek w tym wymiarze prześladowań podobny do mistrza Jezusa, którego również obwołali szaleńcem, który jest wrogiem Cezara i buntuje lud.
By miłosierny Bóg darował mu grzechy. Ciebie prosimy. Za bliskich świętej pamięci Tadeusza, żonę, dzieci cierpiących z powodu rozłąki, by otrzymali łaskę umocnienia i pociechę płynącą z Bożej obietnicy życia wiecznego. Ciebie prosimy. Za tych, którzy odeszli od Kościoła i praktykowania wiary, by w roku wiary powrócili do Chrystusa, dawcy życia przez pojednanie w sakramencie pokuty. Ciebie prosimy. Za zmarłych z naszych rodzin, naszych już pasterzy, sąsiedztwa, by radość życia wiecznego stała się im udziałem.
Dobra, to będzie formy.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. Się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz serca nasze, abyśmy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie.
Państwo, bardzo smutno jest w takim dniu powiedzieć kilka słów na temat Tadeusza, który nie był postacią tuzinkową, który zawsze potrafił pojawić się wtedy, kiedy ktoś potrzebował pomocy.
Starosta. Tadeusz Pepliński nie żyje. Pan był jego szwagrem, jednym z wielu szwagrów. Proszę powiedzieć parę słów na temat.
Był koleżeński, wszystkim pomagał, nikomu nic nie odmówił. Po prostu no takiego człowieka tutaj,
Będzie wam go brakowało? Kto wam teraz, kto wam teraz będzie pomagał?
no nie wiem, takiego jakiego, jak on to, to, to ja nie, nie znajdziemy na pewno, nie?
Przyjechał pan z, ze Skórcza. Tadeusz był pana przyjacielem. Pan jest postrzegany w Skórczu także jako w pewnym sensie trybun ludowy. Jak pan wspomina y, Tadeusza Peplińskiego?
No ja Tadeusza wspominam bardzo dobrze. I przyjechałem oddać mu swoje cześci. Tylko się dziwię, gdzie są ci ludzie, co do niego latali, pomagał, a dziś tu ich nie widać. To jest przykre, smutne to jest.